Cześć moi drodzy zdrapkowicze, zapraszam Was na kolejną potyczkę zdrapkową. Dzisiaj na pokładzie zdrapy o wartości sześćdziesiąt złotych, kalendarz szybki milion, cztery zdrapki za pięć złotych, krzyżówkę wziąłem tak dla zbicia rutyny, no i zdrapki za dwa złote, dzisiaj troszkę więcej i akurat znalazły się dwa jokery, które przydałyby się na ostatnim zielonym odcinku, no ale jak pech to pech. Bardzo serdecznie pozdrawiam Magda M, Marcela Borysewicz, Kacper Kowalski, Kamik zero zero siedem, Poprawiny Zajebiste oraz zdrapkową brygadę Adasia i Mamy. Dobrze, a my się zajmujemy naszymi zdrapami, łupami. Zobaczymy jak to dzisiaj, co tam dzisiaj wygramy. Mamy pierwszego na drapanie Jokera. Szukamy dwóch takich samych kart albo karty z Jokerem. Mamy pięć as, osiem dziesięć, cztery król, sześć dziewięć, trzy i dama. Czyli niestety tutaj nie mamy nic. No to teraz pensję. W końcu udało się mi dorwać wersję pomarańczową, bo w okolicach tylko są wersje różowe, ale zobaczymy jak to wyjdzie. Mamy teraz tak sześć, dwadzieścia jeden, o proszę, jest wygrana. I to pięć złotych, super. Yy, I kolejne pięć złotych, dwadzieścia pięć i pensja. No, czyli jednak warto było wziąć tą pomarańczową. Mamy dyszkę na zdrapce pensja. To jeszcze coś za dwa złote, niech to będzie kopalnia diamentów. Mamy plik, pierścionek, złoto, koniczyna, cukierek, monety, perłę i kolczyki, więc bez wygranej. To teraz za piątaka, ekstra pensja. Mamy tak dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery, dziewięć i dwadzieścia dziewięć. Jest trzydzieści trzy, siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, trzydzieści. Ekstra pensja siedemnaście, dwadzieścia jeden, piętnaście i trzydzieści jeden, czyli co? Pustak. To jeszcze coś za piątkę. Rozbij bank. Ostatnio miałem trzy sztuki na, na tym drapingu zielonym, ale żadna nie przyniosła wygranej. Może dzisiaj się zrehabilituję. To są nasze wygrywające liczby. I mamy tak trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, czyli na razie się nie zapowiada. trzydzieści trzy, znowu obok, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, obok, dwadzieścia cztery i dwadzieścia trzy. No na razie coś mam pecha do tej zdrapki.
Niestety. To jeszcze coś może za piątkę. Niech to będzie pudełko czekoladek. Oczywiście szukamy dwóch takich samych smaków. Mamy piernika muszle, migdała tiramisu, migdał kokos, kokos kakao, nugat muszla, serce mleczna. Dalej jest mięta serce, mleczna tiramisu i mięta nugat. No to niestety nie mamy wygranej. No to teraz weźmy ten kalendarz. Będę go tak dosyć namiętnie drapać, dlatego że tam już poniżej dwudziestu procent nakładu jest, a jeszcze są dwie główne wygrane. No to mamy anioła, świecę, dzwonek, bałwanek, kożuch, lizak, kartka, rękawica, stroik. O, jest gwiazdka za dziesięć złotych, fajnie. Piernik, trąbka, sanie, jest ciuchcia. Szukamy dalej. Skrzat, renifer, szyszki, czapka, skarpeta, kominek, łyżwy, choinka, sople i bęben, czyli tutaj tylko jedna gwiazdka była. W bonusie szukamy Mikołaja, jest konik i trzy razy taka sama kwota. dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, sto pięćdziesiąt, trzydzieści, dziesięć i trzydzieści. Czyli co? Kalendarz przynosi dyszkę. Fajnie. Dobra, to jeszcze co tu mamy? Jokera, jednego ostatniego. siedem, trzy, osiem dama, dziesięć król, as dziewięć, sześć i cztery. No to jokery pechowe. I love Lotek. Szukamy oczywiście słonika. Ostatnio była premiera, także jak ktoś nie widział, to zapraszam na wcześniejsze filmiki. Tutaj mamy żabę, krokodyla, wieloryb, mysz, lew i małpa, czyli niestety bez wygranej. No to może teraz krzyżóweczkę. Dobrze, moi drodzy, namęczyłem się z tą krzyżówką, ale udało się utworzyć trzy słowa: M I M, B M W oraz mit. Także pięć złotych jest naszą wygraną. Super, to idzie do kubki z wygranymi. I teraz I love Lotek, ostatnia zdrapa za dwa złote. O, jest słonik, jest owca, pies, krokodyl, Mysz, żyrafa. Jest drugi słonik, czyli nasz i wow, ale mamy fajnie, mamy trzy słoniki. Dobra, co my tutaj mamy? Tu jest dwa złote, a tu jest cztery, czyli mamy dziesięć złotych na zdrapce. Ale fajnie, bo tu jest osiem, a tutaj jest dwa. No to mamy dychę. Fajnie, to te dzisiaj zdrapki, te tańsze, których ja tak w sumie mało drapię, nie doceniam ich za bardzo, dzisiaj jednak dają, dają wygrać. No i ostatni szybki milion przed nami, jako ostatnia zdrapka. Mamy trzydzieści pięć i trzydzieści sześć, czternaście, dwadzieścia dwa, sześć, jeden, także tutaj nic. Gra druga mamy szesnaście i dwadzieścia trzy, piętnaście, dwa, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć. Gra trzecia osiemnaście, mamy czterdzieści dziewięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem, siedemnaście, czyli blisko. No i ostatnie dwie gry, czterdzieści trzy i czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery, trzy, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć. No i cała nadzieja w grze piątej mamy czterdzieści cztery i nasze liczby czterdzieści sześć, dwadzieścia siedem, siedem, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dwa. No to niestety tym razem zdrapka za dwadzieścia złotych zawiodła, ale wygrały te za dwa złote, więc zrobimy sobie podsumowanie. A więc moi drodzy, to są wszystkie wygrane dzisiaj zdrapki na odcinku. Mamy kalendarz za dyszkę, pensję za dyszkę, I Love Lotek za dyszkę, czyli tu już mamy trzydzieści złotych i pięć złotych w krzyżówce, czyli trzydzieści pięć. To jest nasz dzisiejszy wynik. Inwestycja była sześćdziesiąt, więc dwadzieścia pięć złotych do tyłu, ale głowa do góry. Ostatnio i tak było bardzo, bardzo dobrze, więc byle tak dalej. Dobrze, kochani, dziękuję bardzo za oglądanie drapingu dzisiejszego. Zapraszam Was w czwartek przed południem na premierę zdrapki Wielkanocna Gra. Podrapiemy sobie parę sztuk, więc oczywiście trzymajcie kciuki. Ja Wam życzę miłego wieczoru i do zobaczenia. Cześć!